Ja chcę powiedzieć, że my nie zmieniamy niczego w istniejącym systemie. Przede wszystkim musiałam dokonać przeglądu całego systemu związanego z usługami opiekuńczymi w miejscu zamieszkania. I to, co zaproponowałam, to jest, powiedziałabym, uzupełnienie tego systemu albo nakładka na ten system. Dzisiaj system, ten, który jest, jeśli chodzi o usługi opiekuńcze, jest zaadresowany przede wszystkim dla osób, które kwalifikują się z kryterium z pomocy społecznej. Bon senioralny wychodzi poza pomoc społeczną. Takiego rozwiązania jeszcze u nas nigdy nie było. I jest skierowany do rodzin, które są aktywne zawodowo, czyli pracujemy, jesteśmy aktywni zawodowo, nasza bliska osoba, na przykład mama, tata potrzebuje opieki, to wtedy samorząd organizuje te kilka godzin opieki i w zamian za to dostaje pieniądze na konkretną usługę. Dając z pieniędzy nas wszystkich samorządowi pieniądze na usługę, mamy taki początek tworzenia się całego sektora usług opiekuńczych, usług wsparcia w miejscu zamieszkania, bo tego po prostu nie mamy. Natomiast sama ta usługa to jest, powiedziałabym, taki bardzo drugi etap. Jest to drugi etap. Pierwszy etap to jest konieczność przygotowania rąk do pracy, kadry. To jest dziś największy problem. Największy. Nie ma rąk do pracy, bądź też dotychczas nikt nie tworzył takich systemowych rozwiązań i nie pobudził tego istniejącego potencjału, żeby ludzi zachęcać do tego, żeby tu w Polsce byli aktywni zawodowo na rzecz osób na przykład starszych. I kiedy popatrzymy choćby na obszary wiejskie, gdzie jest najtrudniej, to tam też zobaczymy różne podmioty ekonomii społecznej, czy stowarzyszenia, czy nawet koła gospodyń wiejskich, które mogą oczywiście po przeszkoleniu tego typu usługi świadczyć, ale nikt nigdy o tym nie pomyślał i chodzi o to, żeby i zachęcić, i zapłacić za to. My musimy jako społeczeństwo stworzyć w ogóle cały taki system wsparcia i tych rąk do pracy, i za to zapłacić. Ten projekt ma wiele walorów. Po pierwsze, utrzymuje na rynku pracy tych, którzy nie rezygnują z pracy, bo ktoś im pomoże w opiece nad bliskim, czyli utrzymujemy to jego miejsce pracy, ale jeżeli ktoś ma się zaopiekować naszym bliskim, no to wtedy też z tych pieniędzy odprowadzanych podatków tworzymy miejsce pracy dla kogoś innego, dla tego przyszłego opiekuna. Jest to tworzenie tak zwanej srebrnej gospodarki. Pierwsze, powiedziałabym w historii, systemowe rozwiązanie.